W tym zadaniu mamy dany ciąg arytmetyczny AN, dla którego określone są pierwsze dwa wyrazy, A1 równa się 5 oraz A2 jest równe 11, a my musimy ustalić, który wyraz ciągu jest równy 71. Żeby to zrobić, to na początku zapiszemy wzór na enty ogólny wyraz tego ciągu. W tym celu na początku obliczymy różnicę r naszego ciągu arytmetycznego. Napiszmy, że r to się równa drugi wyraz minus wyraz pierwszy, czyli 11 minus 5, czyli nasza różnica jest równa 6. No i teraz możemy podstawić do wzoru na enty ogólny wyraz ciągu arytmetycznego pod A1 i pod R nasze znane wartości. Wzór na enty wyraz jest taki: A1 plus n minus 1 razy r. My A1 oraz r już znamy, czyli możemy napisać, że enty wyraz jest równy A1, czyli 5 plus n minus 1 razy r, czyli razy 6. No i teraz zastanawiamy się, dla jakiego n nasz enty wyraz będzie równy 71, czyli pod AN podstawiamy 71 i otrzymujemy równanie z r do rozwiązania. Możemy wymnożyć na początku tutaj ten nawias. Napiszmy, że 71 to się równa 5 plus 6n minus 6. 5 minus 6 to minus 1, na lewą stronę da plus 1, czyli tu będziemy mieli 72 równa się 6n, czyli n to się równa 72 podzielić na 6, czyli 12. Czyli dwunasty wyraz naszego ciągu arytmetycznego będzie równy 71, czyli poprawna odpowiedź to odpowiedź B, a 12 równa się 71.